Ludzie nawołują, żeby masowo bojkotować markę elf Cosmetics, a ja jestem tu po to, żeby wyjaśnić wam tę dramę. Tę dramę. Tę dramę. W najnowszej reklamie elf Cosmetics wystąpił komik Matt Rife. Co? To to się y, nie można śmiać, przecież typ jest od komedii. Co to, to już żartów nie można sobie opowiadać? Można, ale trzeba liczyć się z tym, że jeśli żartuje się na temat fizjonomii kobiet i przemocy, która wedle ciebie należy się tym kobietom, i przez to kobiety, które są twoją korową publicznością, od ciebie odchodzą, a ty uważasz, że od wtedy twoje żarty są tylko dla ziomeczków, a firma kosmetyczna skierowana przede wszystkim do kobiet bierze cię do reklamy kosmetyków i razem nabijacie się z tej przemocy domowej, tworząc cool hasła do sprzedaży, no to nie dziw się, że ludzie się wkurują. Nie pomaga temu wszystkiemu fakt, że marka elf była aktywnie zaangażowana w, i sama tworzyła kampanię na rzecz mniejszości e, i praw kobiet. A Matt w sumie nigdy nie był w żaden sposób związany z make-upem. No i wiecie, marka elf wystosowała przeprosiny, tylko że nikt za bardzo w te przeprosiny no, nie uwierzył, no bo nie wzięli takiej podstawowej odpowiedzialności i nie skasowali tej reklamy. Jak to się stało? Ktoś tam w elf chyba straci pracę, ktoś nie przemyślał tej kampanii. No moim zdaniem to była celowa akcja. To miało takie być właśnie. To strategia marketingowa i polega ona na rage baitingu, czyli osiągnięciu naprawdę zarąbistych wyświetleń, tylko dlatego, że ludzie są masowo oburzeni. Z jednej strony to właśnie to, a z drugiej, podobnie jak Sydney Sweeney ze swoimi jeansami, jest to oczko w stronę bardziej prawicowej publiczności. Mimo że najbardziej słyszymy tą część, która jest oburzona, to ta druga część kupuje produkty tych marek. A co wy o tym myślicie?